Część trzecia. Świadomość jako energia. Jeśli świadomość ma zdolność wpływania na rzeczywistość, oznacza to, że nasze myśli i emocje również mają moc twórczą. Fizyka kwantowa wprowadza koncepcję pól energii i wzajemnych oddziaływań, które mogą być kluczowe w zrozumieniu świadomości. Zgodnie z teorią fizyka kwantowego David Bohma istnieje coś, co nazywał ukrytym porządkiem, niewidzialnym polem informacji, które łączy wszystko we wszechświecie. Bohm sugerował, że świadomość jest integralną częścią tego pola, a nasze myśli mogą wchodzić z nim w interakcję, wpływając na otaczającą nas rzeczywistość. W tysiąc dziewięćset siódmym roku przeprowadzono eksperyment przez fizyków na Uniwersytecie Genewskim, w którym udowodniono, że dwie cząstki mogą pozostawać w tak zwanym stanie splątania kwantowego, nawet gdy są od siebie oddzielone na ogromne odległości. To pokazuje, że we wszechświecie istnieją niewidzialne połączenia, które mogą działać poza czasem i przestrzenią. Część czwarta. Praktyczne zastosowania. Jak wpływać na rzeczywistość. Wiedza o wpływie świadomości na rzeczywistość otwiera przed nami nieskończone możliwości. Oto kilka praktycznych kroków, jak wykorzystać tę wiedzę w swoim codziennym życiu. Po pierwsze, świadome myślenie i wizualizacja. Badania pokazują, że regularne praktykowanie wizualizacji może zmieniać sposób funkcjonowania naszego mózgu. Eksperymenty neuroplastyczności udowodniły, że nasze myśli mogą wpływać na struktury neuronowe. Po drugie, medytacja. Badania przeprowadzone na Uniwersytecie Harvarda wykazały, że medytacja może zmieniać strukturę mózgu i poprawiać samopoczucie. Regularna praktyka pomaga wyciszyć umysł i skupić energię na pozytywnych intencjach. Po trzecie, praktyka wdzięczności. Psychologiczne badania dowiodły, że wyrażanie wdzięczności zwiększa poczucie szczęścia i wpływa na nasze postrzeganie świata. Gdy koncentrujemy się na pozytywach, nasze myśli i emocje zaczynają rezonować z otoczeniem, przyciągając więcej pozytywnych doświadczeń. Po czwarte, uważność. Świadomość chwili obecnej pozwala nam kierować uwagę na to, co naprawdę ważne. Dzięki temu możemy lepiej zarządzać swoimi emocjami i decyzjami.